No, witam, witam serdecznie. <clears throat> Zaczynamy. Zaczniemy. Zaczniemy od końca. Pan Radzio. Przydarzyła mi się taka końcówka. Białe. Król E sześć, wieża H pięć, pion G cztery. Pion G cztery, czarne król G sześć, goniec G pięć, pion H sześć. Ruch białych. Jak to wygrywać? Jest to, jak to wygrywać, jest, jest, jeśli jest to wygrana pozycja? Dziękuję, pozdrawiam. No, pozycja nie jest wygrana. Niestety. Nie jest wygrana z tego powodu, że czarnym musi kontrolować pole H pięć. Jeżeli idziemy wieżą w dół i odejdziemy, czarny ma ruch H pięć, po którym remisuje i ucieka królem w tę stronę. Oczywiście przyjrzyjmy się jeszcze raz. No odchodzimy wieżą. Ruch król G siedem już prze-, przegrywa, ponieważ po tym ruchu nie ma H pięć i zganiamy króla. Nieuchronnie od wszystkiego zganiamy króla, ładujemy się i mamy w stosownym momencie szansę wygrać tego gońca i wygrać z pionkiem G, zwrócić jakoś za piona. Przegrywa też posunięcie, znaczy, ale każde odejście gońcem no gwarantuje czarnym remi. No teraz to, no pion i co zrobić? I biały tu i gonimy do tego rogu. I król nie może przyjść na F sześć. Gonimy do tego rogu. Do tego rogu gonimy, bo goniec jest na czarnych. Gonimy do tego rogu. Możemy wyczekiwać. Ale czarny będzie wyczekiwał nie chodząc królem, tylko gońcem. On wyczekuje gońcem i wyczekiwanie nam nic nie daje. Nic. Królem z tej strony nie podejdziemy, bo nas wygoni. A w ogóle to za chwilę król podejdzie i zbije piona. Także panie Radosławie, tego wygrać nie można. Pan Radosław, z jednej strony fajnie, że tyle partii Tala, z drugiej strony, że pan się wysypie z jego wszystkich partii nastąpi beztalowie. Ciekawe, ile tych partii jest jeszcze w bazie. Nie wiem, ale dużo, panie Radosławie, dużo. Pan Leszek, panie Piotrze, w grudniu będzie trochę większa wpłata. Pozdrawiam. Dziękuję. Chciałem powiedzieć, Że składkę klubową do Polskiego Związku Szachowego trzysta pięćdziesiąt złotych zapłaciłem. Prawdopodobnie będzie jeden wydatek około trzysta pięćdziesiąt złotych jeszcze na program Chess Assistant, na najnowszą wersję. Może dwieście pięćdziesiąt. Ja nie pamiętam, ile to jest, ja już biorę bez żadnych tam dodatków, tylko uaktualniam, mam wszystkie wersje od wersji dwa zero. Teraz będzie wersja dwudziesta druga, to jest mój program do pracy, w którym przetwarzam partię, wybieram. Drugi program Chess, Chessbase też używam do pracy, ale on ma aktualizację co dwa trzy lata, więc pewnie nie będzie. Także spokojnie, ale każda wpłata pomaga, tam zawsze coś. Ostatnio dwa razy miałem zanik prądu, ale jakiś taki był dziwny, więc nie wiem, czy to czy jest sens kupować urządzenie U P S. Nowy notebook zakupiłem. W grudniu zakupiłem nowy no-, notebook. Poniżej dziesięciu tysięcy, tam niedużo brakowało, dokupiłem do niego pamięć, tak jak mi radziliście. Wpiszę to wydatki tam na, jak to się nazywa, na, na co te wydatki wpiszę? A na zrzutkę, więc na bieżąco. Żyjemy, kochani, żyjemy. Mam mnóstwo zajęć, mnóstwo uczę. Zachęcam do niskobudżetowych zajęć środowych z te strategii, piątkowych strategii, tam jeszcze jedną, dwie osoby możemy spokojnie przyjąć. Pani Karolina szukała. O! To chyba jakaś rodzina pana Leszka Szukały. Bardzo serdecznie panią Karolinę pozdrawiam. Nie wiedziałem, że Elszat istnieje tyle lat. Oj, to chyba pan Leszek odpowiedział ze, z konta żony, niechcący się zgapił. Może tak się zdarza. Pan Ryszard Iceman. Dobry film pozacinany jak młody Polsilverem. Ja wytłumaczę, o co chodzi. Pozacinany jak młody Polsilverem, po prostu w dawnych czasach, w tych dobrych czasach, jak mieliśmy dobrobyt w Polsce Ludowej przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, były żyletki zwane Polsilver, doskonałe jak na tamte czasy żyletki, i były takie ostre jak brzytwa. Jak młody człowiek się golił, to tu się zacinał i stąd ten dowcip pana Ryszarda. Pozacinany jak młody Polsilverem, ale jest pan pierwszy, panie Ryszardzie, który narzeka na film Matujemy król, komputer królem i wieżą. Prawdopodobnie oglądał pan w telefonie a, i był pan gdzieś dalej, panie Ryszardzie. Słabsze łącze było i dlatego tak było.
Pan Radosław. Oczywiście, że komentować Bronsteina, przecież było wielu szachistów, którzy nie zostali mistrzami świata. No to się bardzo cieszę, będziemy komentować Bronsteina, Rubinsteina komentujemy, Korcznoja też spróbujemy. I pan Emil Piotr Edmund Niedzielski. Kilka partii Dawida z Bronsteina z pewnością się przyda. Zawsze można inaczej spojrzeć na szachy z, z, z lat pięćdziesiątych, siedemdziesiątych. Jakby pan miał ochotę, to poproszę o mecz o Mistrzostwo Świata w pięćdziesiątym pierwszym roku. No partie z tego meczu czekają, są gotowe do komentowania. No proszę Państwa, no ile ja mogę? No jak komentuję trzy partie dziennie przez sześć dni w tygodniu, to jest osiemnaście partii w tygodniu, to miesięcznie wychodzi trzydzieści sześć, siedemdziesiąt dwa, nie, o, o, do osiemdziesięciu partii miesięcznie mogę skomentować. Musicie mi, kochani, wybaczyć, no. To rocznie i tak wychodzi osiemdziesiąt razy dwanaście, wychodzi koło tysiąca partii skomentowanych rocznie. No więcej nie dam rady. No przykro mi. I to chyba wszystkie te komentarze. Póki co widzę, ale wobec tego tutaj zafunduję Państwu miniaturkę. Lecimy miniaturka, piękna miniaturka, E cztery, E pięć, partia rosyjska. Tu wiemy, że biały jak zbije, to czarny musi zagrać D sześć, więc biały gra tym razem D cztery, E D, E pięć, koniś E cztery. Hetman D cztery. No koniś nie ma gdzie odejść, ale idzie D pięć i po zbiciu en passant, tak zwane bicie w przelocie, tu tłumaczę, że biały bije pionka tego, tak jakby on poszedł o jedno pole. I teraz ten go będzie bił, tak jak on by poszedł o jedno pole. A chodzi oczywiście o tego pionka, o tego chodzi. Więc on go bije tak jakby ten poszedł o jedno pole. Tak zwane bicie w przelocie. Koniś D sześć i póki co wszystko dobrze. Goniec D trzy, skoczek C sześć z atakiem na hetmana. Hetman odszedł. G sześć, roszadka, goniec G siedem i goniec D dwa. Wydaje się takie paradoksalne posunięcie, ponieważ białe proponują, żeby te wzięły tu se figurkę. Goniec C trzy i tu łapią czarne pola. Ja tu wiele razy mówiłem o tych czarnych polach. O te pola są czarne, a ten goniec, o ten, ten w nie wali jak z armaty. O.
Teraz już białe mają nieprawdopodobny atak. Nieprawdopodobny atak. Na czarnopolowej części szachownicy. Roszatka. Goniec na F sześć i chcemy hetmanem wskoczyć i zmatować. Odszedł. Hetman H sześć i skoczek idzie tak, broni i zaatakował gońca. I proszę bardzo, kombinujemy jak miniaturka. No tu przyszedł, patrzcie, tu przyszedł. I zbił. I zagrał na mata. I wieża uciekła. I pan szachuś. I pan szachuś. I białe tu powinny wygrać. A dlaczego? Czarne się poddały. Dlaczego to białe wygrywają? Mają trzy letkie figury i wieżę. Czarne mają też. Pionka dwa, cztery, pięć, dwa, cztery, pięć. Czarne mają jakoś więcej. A co grozi? No grozi szachuś. I grozi tu szachuś. No przykładowo na jakieś A sześć będzie szachuś. Albo na ucieczkę będzie, o, na ucieczkę to może być i taki Maciuś. No to co czarny może? No hetman, może posta- hetmana nie może postawić na E sześć, na F pięć nie. Ucieknie królem, no to najpierw szachuś, potem tu. Także kochani, widzicie, że miniaturkę zafundowałem wam ekstra. Do zobaczenia.